Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam stałych bywalców, którzy oglądają moje filmy, ale witam też Ciebie, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy raz. Zapraszam Cię do subskrypcji. Mam nadzieję, że na tym kanale znajdziesz bardzo dużo informacji dotyczących osób toksycznych, narcystycznych, ale nie tylko wiedza, a praktyka, mam nadzieję, że jest moją domeną. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za łapki w górę. One pozwalają mi wiedzieć, że film cieszy się dużym powodzeniem i dobrze wykonałam swoją pracę, więc bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No to co, zmusiliście mnie, drodzy Państwo, do tego, żeby nakręcić jednak film Jak poznać narcyza. Ilość maili i zapytań jest tak duża dotycząca tego, w której opisujecie całą e, sytuację, no może nie całą, ale kilka szczegółów, po których prosicie Pani Magdo, czy on, ona jest narcyzem. Moi drodzy, nie chcę być w tej kwestii wyrocznią, więc jak zwykle mm, dzisiaj przygotowałam film w siedmiu punktach dotyczących tego, czy ta osoba jest na pewno narcystyczna, ale chcę Wam powiedzieć, że tylko Wy jesteście w stanie wiedzieć, czy ta osoba jest osobą narcystyczną, czy nie. Bo e, nieważne, czy ona będzie miała krzywe ucho lewe, czy prawe bardziej wystające, czy oko jedno zielone, drugie mniejsze, nie ma to znaczenia. Nie poznasz potem narcyza. Poznasz osobę narcystyczną, a już na pewno osobę bardzo toksyczną, kiedy spojrzysz na siebie. I do tego Was zachęcam w dzisiejszym filmie. Do tego, żebyście wiedzieli, jak Wy się czujecie z tą osobą, bo to jest najważniejsze. Nie ma to znaczenia, czy nazwiemy ją socjopatą, psychopatą, narcyzem, czy po prostu bardzo toksyczną osobą. Najważniejsze jest to, żeby osoba, z którą będziesz szedł przez życie za rękę, była tą osobą czułą, delikatną, najlepszą dla Was i żebyście z biegiem czasu trwania tego związku ten związek rozszerzali, poszerzali, żeby ten związek cieszył się coraz większym szacunkiem, a Wasze zaufanie z dnia na dzień rosło. Nie w takim sytuacji jak z osobą narcystyczną, w której im dłużej trwa związek, tym Wy coraz bardziej gaśniecie. No bo taka, taka, tak wygląda dynamika związku z osobą narcystyczną. Bardzo często zadajecie sobie pytanie, czy już powinnam odejść, czy już powinienem, czy tak powinno być, czy tak nie powinno wyglądać. Moi drodzy, spójrzcie na siebie i przede wszystkim popatrzcie w to serduszko, jak jest z tą osobą. Wszystkie siedem punktów, które przygotowałam dzisiaj, opowiedzą Wam na pytanie, jak się czujecie. Spójrzcie w siebie, zerknijcie na siebie, zobaczcie, jak funkcjonujecie w tym związku. Jeśli nawet nie jest to osoba z czystym zaburzeniem N P D, to zapewne jest to osoba toksyczna, bo nie ma szans, żebyście się dobrze czuli, bezpiecznie się czuli przy kimś, kto jest dla Was po prostu niedobry.
No to co, siedem punktów. Oczywiście na sam koniec odpowiem Wam na pytanie, jak ten związek z osobą narcystyczną będzie dalej wyglądał, na co musisz zwrócić uwagę i jak powinieneś zareagować. Dam Ci oczywiście kilka cennych wskazówek. No to co, to zaczynamy. Pierwszy powód, nad, na którym warto się zastanowić, już samo to świadczy, że coś jest nie tak, jest informacja, że w ogóle myślisz o tym temacie. Rozważasz opcję, czy twój partner, partnerka jest narcystyczna, czy toksyczna. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, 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 tym tematem, to znaczy, że coś nie gra, coś twoja intuicja ci podpowiada, coś ci nie pasuje w ten związek, w związku, a jeśli ci nie pasuje, to znaczy, że coś tu musi być na rzeczy. Punkt drugi to jest informacja o tym, że ciągle, przyjrzyj się sobie, ciągle i nieustannie usprawiedliwiasz ją, tą osobę i usprawiedliwiasz jej zachowanie. Usprawiedliwiasz przed znajomymi, przed rodziną, przed kolegami, koleżankami, bo zawsze albo zachowuje się nie tak, albo zrobiła coś, postawiła ciebie w złym świetle, więc stoisz i patrzysz się, o co chodzi, co jest. Żeby nie wyglądało to źle, no bo przecież ona ma cudowne cechy, jest przecież dla ciebie taka miła, taka sympatyczna. I nagle jest boom, dostajesz obuchem w łeb. Nie wiadomo, o co chodzi, co się, co się takiego zdarzyło. No właśnie, co się takiego zdarzyło? Może warto cofnąć się do osób zaufanych, mamy, taty, przyjaciela, przyjaciółki, rodzeństwa, zapytać się, jak oni to widzą. To, co bardzo ważne, nie ukrywajcie tego, że wasz partner, partnerka zachowuje się dziwnie, irracjonalnie, że coś jest z nią nie tak, że na przykład was e, o coś oskarża, że jest wobec was niegrzeczna. Po prostu mówcie o tym. E, Zapytajcie się, jak to widzą inni, jak, e, jak to, jak to wygląda. Może jeśli wasi znajomi, rodzice nie za bardzo przepadają za waszym partnerem, partnerką, no to coś musi być na rzeczy. Cofnijcie się, zobaczcie, jak to wygląda. Punkt trzeci mówi o tym, że z taką osobą nie masz w ogóle opcji porozmawiania o twoich obawach, wątpliwościach, bo w tym momencie na samym początku związku zaczyna się bombardowanie miłością, bombardowanie seksem. Ta osoba nie chce z tobą rozmawiać. W późniejszej fazie tego związku oczywiście zaczynają się bardziej agresywne metody takiej ingerencji w ciebie, jak triangulacja, gaslighting, zastraszanie. To są rzeczy, które narcyz bardzo często stosuje w późniejszych okresach związku. Ale niezależnie na jakim etapie jesteś tego związku, nie czujesz się bezpiecznie. Masz takie wrażenie bezpieczeństwo, też mam tutaj na myśli taką a, informację, że nie jesteś w stanie powiedzieć tej osobie, co czujesz, bo albo jesteś wyśmiany, albo jesteś zignorowany, albo nie ma w ogóle rozmowy, albo nie chce z tobą absolutnie rozmawiać. Więc może nie warto już rozmawiać.
Czwarty punkt, bardzo ważny. Zaczynasz być wyczerpany tym związkiem. Raz jest góra, raz jest dół. Raz jesteś kochany, wspaniały, cudowny i idealny, a za chwilę dostajesz obuchem w łeb. Za chwilę jesteś niewystarczający, coś nie tak zrobiłeś, jesteś, zaczynasz być degradowany. E, masz już tego dosyć, kręci ci się w głowie, nie wiesz, o co chodzi, nie wiesz, co jest źle, co źle zrobiłeś, nie ma możliwości rozmowy, jak w punkcie trzecim, więc kręcisz się w kółko, twoje wyczerpanie zaczyna być już dla ciebie dość mocno uciążliwe. Punkt piąty. Zaczynasz się czuć kontrolowany, manipulowany i oszukiwany. Oczywiście możesz polemizować z tym, czy to była manipulacja, czy to była kontrola, ale nie oszukuj siebie. Jeżeli przez myśl ci przechodzi, że zaczynasz być kontrolowany, to pewno tak jest. Bardzo często sugeruję moim klientom, żeby zaczęli prowadzić pamiętnik, nawet kalendarz. Możesz w zwykłym kalendarzu zaznaczać sobie kropeczki, zaznaczać sobie informacje, że zostałeś zmanipulowany, że zacząłeś, czu-, poczułeś się skontrolowany. Zobacz w, prze-, w przypływie na przykład miesiąca, dwóch, zobacz, jak to wygląda. Oczywiście na początku związku tych rzeczy nie ma, więc nie ma co tu stawiać kropeczek. Natomiast bardzo często im dłużej związek trwa, tym tych kropeczek, tych informacji, że coś jest nie tak, zacząłeś, zacząłeś być na przykład, zostałeś zmanipulowany, zaczyna przybywać, bo narcyz już opuszcza swoje maski, wiemy o tym, i w tym momencie zaczyna się manipulacja i kontrola. Zobacz, zobacz, ponieważ pamięć jest ulotna. Zapisz to i zobacz, co się takiego dzieje. Punkt szósty to już coraz większe obniżanie i poczucie braku granic. To jest bardzo charakterystyczne dla osób, które mówią, kurczę, cały czas mam wrażenie, że muszę pilnować swoich granic, że ktoś mi wchodzi na głowę, że ktoś przekracza e, moje granice, ja się źle czuję w tym związku, coś mi nie pasuje, ciągle coś nie, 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 nie jest tak. Mój drogi, moja droga, może warto zapisać swoje granice, może warto napisać sobie na kartce, że na przykład nie zezwalam na to, żeby moja osoba, z którą jestem, na przykład mnie obrażała, albo na przykład, żeby żartowała z rzeczy, na które ja nie mam ochoty żartować. Może warto to napisać i zobacz, kiedy i w jakiej sytuacji przekraczasz te granice. Kiedy zezwalasz na to, kiedy ostrzej na przykład powiesz, ale ja sobie nie życzę, to nie jest dla mnie śmieszne. Zobacz, jak często ta osoba będzie próbowała mimo wszystko twoich granic, twoje granice przekroczyć. Też osoby, które żyją z osobami narcystycznymi, toksycznymi, zauważają, że te granice mimo wszystko są delikatnie i niezauważalnie obniżane. Czyli jeżeli sobie nie pozwalasz na to, żeby na przykład twój partner brzydko się do ciebie odzywał, no to jeżeli raz mu się tak zdarzy i wytłumaczysz go, że okej, bo był zdenerwowany, miał gorszy dzień i tak dalej, ale to się znowu powtórzy.
No tak, ale no, no dobrze, no odezwał się do mnie tak brzydko, ale no czy to jest powód, żeby, żeby y, już kończyć ten związek? No przecież no, no każdemu się może zdarzyć. Tak jest trzeci, czwarty, piąty, aż któregoś dnia się budzisz y, z informacją, że ty w zasadzie nie umiesz inaczej żyć y, i sytuacja wymyka się spod kontroli. Punkt siódmy, bardzo ważny. Osoba narcystyczna nie wykazuje wyrzutów sumienia, nie ma powodów do tego, że uważa, że źle zrobiła, nawet jeśli zostanie przyłapana na e, gorącym uczynku. Może wtedy wykazać dużą agresję w takiej sytuacji, kiedy przyłapiesz ją na gorącym uczynku. Tutaj narcyz ukryty bardzo często ma takie symptomy dość, dość mocnej, intensywnej reakcji emocjonalnej, ale wynika ona bardziej z tego, że został przyłapany i nie wie, jak będzie wyglądała jego sytuacja, skoro już o pewnych rzeczach, jak to się mówi, mleko zostało wylane. Więc narcyz ukryty będzie się zachowywał trochę dziwnie i tak jakby to były wyrzuty sumienia. Natomiast kiedy się przyjrzysz i posłuchasz, co do ciebie mówi, będziesz wiedział, że to chodzi o niego, nie o ciebie. To nie, tam nie będzie żalu o to, że ciebie zranił. Nie będzie mowy o tobie, będzie mowa o nim. Dla całości tego filmu warto powiedzieć o tym, jak wyglądają poszczególne etapy związku z osobą narcystyczną. Zaczynamy oczywiście od bombardowania miłością, która jest niczym innym, jak tylko próbą przywiązania i uzależnienia od osoby narcystycznej. Tylko po to, żebyś widział tą nagrodę, żebyś wiedział, co tracisz na dalszych etapach. Oczywiście też bombardowanie miłością jest mapowaniem, czyli tym, żebyś, żeby narcyz wiedział, co na ciebie działa, czego, czego ci brakuje, czego zależy, żeby stworzyć między wami e, hipotetyczną, iluzoryczną nić porozumienia, żebyś wyglądał jak jego drugi e, klon i jakbyście byli dla siebie tylko i wyłącznie przeznaczeni. Później spadają maski. I tu za pomocą dysonansu poznawczego i wiązania traumą niestety narcyz jeszcze bardziej uzależnia cię od siebie. Bardzo często stosuje wzmocnienie przerywane, czyli nagrody w nieokreślonej, nie, w nieokreślonym czasie, nie w określonym, nieokreślonej mocy, a do tego jeszcze kary, które w całokształcie prowadzą do dysocjacji, prowadzą do tego, że przestajesz już być tak naprawdę sobą. Cały ten mechanizm ma tylko i wyłącznie na celu degradację Twojej osoby, żebyś przestał sobie ufać, a mimo wszystko ufał tylko i wyłącznie osobie narcystycznej. No i bardzo, bardzo już ciężki okres, w którym narcyz dewaluuje cię i wyciąga z ciebie wszystkie możliwe soki. Bierze, bierze, bierze twoje pieniądze, czas, uwagę, zaangażowanie, wszystko, wszystko bierze, dopóki będziesz jeszcze coś miał. Kiedy, kiedy już nic nie będziesz miał, niestety następuje faza odrzucenia. Odrzucenie to niestety już złamanie ciebie. Złamanie i pogrążenie do samego końca. I jeśli masz szczęście, zostaniesz odrzucony i zamieniony przez, na innego partnera. I naprawdę potraktuj to jako coś bardzo cennego dla ciebie i jako prezent od losu. Bo jeżeli będziesz miał pecha i zostaniesz w tym związku na dłużej, narcyz nie odrzuci cię kategorycznie, to i tak narcyz będzie żył swoim życiem, a ty niestety będziesz non-stop karany i coraz bardziej niszczony. I teraz moje jedno z najważniejszych pytań. Powiedz mi, jak długo, znając taką dynamikę i taki schemat działania osoby narcystycznej, chcesz jeszcze tkwić w tym związku? Ile taka dynamika ma trwać? dziesięć razy ma się to koło powtórzyć? dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt? Ile razy, dopóki w którymś momencie nie powiesz basta? Pamiętaj, że ile trwać będzie ten związek, zależy wyłącznie od ciebie i od tego, ile razy dasz się jeszcze oszukać. Bo y, rozumiem, że można mieć wątpliwości, ale jeżeli schemat powtarza się dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści razy i już wiesz po tym filmie, że jest to zapewne wzmocnienie przerywane i jest to zapewne związanie traumą, to proszę zacznij szukać w tej kwestii pomocy, bo to nie jest informacja dla ciebie dobra, że narcyz cię opuści. Bo jeżeli masz na to czekać x lat i dostaniesz prezent od losu, że narcyz cię odrzuci, no to w tym momencie może się okazać, że będziesz wrakiem człowieka. Więc jeżeli masz jasną informację i odnajdujesz siebie, swoje samopoczucie w tym filmie, proszę zacznij dbać o siebie, zacznij walczyć. Teraz odpowiedz mi na pytanie, czy jeżeli z taką informacją i z takimi e, zastrzeżeniami przyszedłby do ciebie twój syn, twoja córka, twoja przyjaciółka, twoja siostra, powiedz, co byś jej poradził, poradziła? Czy poprosiłbyś, żeby poczekała jeszcze tydzień, dwa, trzy, żeby stanęła na nogi i dopiero wtedy odchodziła? Czy poleciłbyś jej, że a może jednak się pomyliła, sprawdź to jeszcze raz, zobacz tą dynamikę, zobacz, jak dłuże, długo możesz jeszcze wytrzymać w tym bardzo złym samopoczuciu dla siebie? To, to, to jej doradzisz? Czy doradzisz jej, żeby natychmiast się ewakuowała, szukała pomocy u specjalistów, szukała e, pomocy e, dla siebie? Co jej doradzisz? Zastanów się. Moi drodzy, tu nie ma żartów. Tu jest walka o siebie i absolutnie nie zachęcam do walki z narcyzem, tylko walki o siebie. To jest dla Was obowiązkiem i to powinno Wam spędzać sen z powiek. Jak siebie uratować i jak walczyć. Przywiązanie w traumie, czy wzmocnienie przerywane, czy przeróżne rzeczy, triangulacja, projekcja są bardzo trudnymi rzeczami, ale z tym naprawdę da się wygrać i z tym, nad tym naprawdę da się zapanować. Ja Wam życzę z całego serca, abyście otworzyli oczy i mieli bardzo dużo siły do pracy nad sobą. Tego Wam z całego serca życzę. A wystarczy tylko przekręcić wajchę zainteresowania osobą narcystyczną na siebie, a dzieją się cuda. Czekam na Was na szkoleniach, czekam na Was w rozmowach indywidualnych i zawsze jestem do Waszej pomocy. Serdecznie Was ściskam. Dziękuję, pozdrawiam.